Czy wiedzieliście, że w Polsce ukryte są świątynie tak małe, że zmieściłoby się w nich zaledwie kilka osób? Odkryjcie ze mną mikroperełki architektury sakralnej, o których mało kto słyszał. Od maleńkich kaplic po kościółki wielkości większego salonu. Który z nich robi największe wrażenie? Napiszcie w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej, zasubskrybujecie kanał, zostawicie łapkę w górę, bo to znacznie ułatwi dostęp do większej ilości odbiorców. A tymczasem ruszamy w podróż. Kościół Świętego Benedykta to najmniejsza i jedna z najstarszych świątyń w Krakowie. Znajduje się na malowniczym wzgórzu Lasoty w dzielnicy Podgórze, w pobliżu Kopca Krakusa. Choć na co dzień pozostaje zamknięty, stanowi jeden z najbardziej zagadkowych punktów na mapie miasta. Badania archeologiczne wykazały, że w tym miejscu już w dziesiątym wieku stała przedromańska rotunda, a pod dzisiejszą posadzką odkryto fundamenty jeszcze starszej budowli z piaskowca. Obecny budynek w stylu gotycko-romańskim pochodzi prawdopodobnie z pierwszej połowy trzynastego wieku. W środku znajduje się krzyżowe sklepienie oraz niewielkie ołtarze z początku siedemnastego wieku. W głównym ołtarzu widnieje wizerunek patrona, świętego Benedykta. Pod posadzką kościoła oraz wokół niego odkryto szczątki blisko stu osób chowanych tam od dwunastego wieku. Kościół Świętego Wojciecha to jedna z najstarszych świątyń w Krakowie, usytuowana w południowo-wschodnim narożniku rynku głównego. Choć z zewnątrz wydaje się niepozorny, kryje w sobie niemal tysiąc lat historii. Obiekt jest fascynującą mieszanką stylów. Posiada romańskie zręby z jedenastego wieku, które w siedemnastym i osiemnastym wieku zostały zwieńczone barokową kopułą. Ze względu na podniesienie się poziomu rynku na przestrzeni wieków, wejście do kościoła znajduje się obecnie około dwa metry poniżej dzisiejszej nawierzchni placu. W dolnej części budynku znajduje się oddział Muzeum Archeologicznego w Krakowie. Można tam zobaczyć ekspozycję prezentującą dzieje rynku oraz fundamenty najstarszych faz budowli. Obecnie kościół pełni funkcję świątyni rektoralnej i jest popularnym miejscem modlitwy oraz koncertów muzyki kameralnej. Kościół Świętego Jana Chrzciciela w Rzepienniku Biskupim to cenny drewniany zabytek, położony na malowniczym wzgórzu, zaliczany do szlaku architektury drewnianej. Świątynia wzniesiona prawdopodobnie w szesnastym wieku, o konstrukcji zrębowej, orientowany, z wieżą dobudowaną w siedemnastym wieku. Do wnętrza prowadzą trzy gotyckie portale, w tym charakterystyczne wejścia zamknięte łukiem w tak zwanej ośli grzbiet.
Wnętrze zdobią płaskie stropy, a pod chórem zachowały się fragmenty dawnej polichromii patronowej. Najważniejsze elementy to ołtarz główny z obrazem Matki Bożej Niepokalanie Poczętej, tryptyk przedstawiający sceny z życia świętego Mikołaja oraz pasję, ambona barokowa, polichromowana, z wizerunkami czterech ewangelistów oraz belka tęczowa z ludowym krucyfiksem z siedemnastego wieku. Kościół Świętego Idziego to jedna z najbardziej malowniczych i najmniejszych świątyń w Krakowie, położona u stóp Wawelu przy ulicy Grodzkiej. Obecna budowla jest gotycka i pochodzi z pierwszej połowy czternastego wieku. Jest to kościół murowany z cegły, jednonawowy, z węższym, wielobocznie zamkniętym prezbiterium. Tradycja przypisuje fundację kościoła Władysławowi Hermanowi, jednak badania archeologiczne wskazują na czternastowieczne pochodzenie obecnej bryły. Znajdziemy tam cenne elementy przeniesione z pobliskiej bazyliki Dominikanów, między innymi fragmenty renesansowego nagrobka świętego Jacka Odrowąża oraz późnogotycką grupę ukrzyżowania na belce tęczowej. Przed kościołem, na placu imienia ojca Adama Studzińskiego, stoi krzyż katyński, wzniesiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako symbol pamięci o ofiarach zbrodni katyńskiej. Świątynią opiekują się Dominikanie. Ten modrzewiowy kościół z tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku to prawdziwa perła architektury drewnianej, skryta w cieniu potężnego opactwa cystersów w Mogile. Jest to jedyny w Polsce zachowany drewniany kościół trójnawowy o charakterze halowym pochodzący ze średniowiecza. Na południowym portalu do dziś można zobaczyć wyrytą datę budowy oraz nazwisko twórcy, królewskiego cieśli Macieja Mączki. Świątynia posiada rzadko spotykany w budownictwie drewnianym ostrołukowy portal gotycki, ozdobiony motywami roślinnymi, co jest uznawane za unikat na skalę europejską. Choć to zabytek z piętnastego wieku, posiada jeden z najnowocześniejszych systemów przeciwpożarowych, instalację mgły wodnej, która potrafi ugasić ogień, minimalizując uszkodzenia cennego drewna przez wodę. Parafia pod wezwaniem świętego Marka Ewangelisty w Siedlątkowie uznawana jest za najmniejszą parafię w Polsce. Według różnych źródeł liczy ona zaledwie około stu dwudziestu pięciu wiernych. Kościół znajduje się na obwałowanym cyplu, fizycznie położonym poniżej poziomu lustra wody pobliskiego zalewu. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, podczas budowy zbiornika, planowano całkowitą rozbiórkę i przeniesienie kościoła w inne miejsce. Ostatecznie zmieniono plany, świątynię otoczono wałami ochronnymi, tworząc malowniczy półwysep. Świątynia pełni funkcję sanktuarium maryjnego dzięki obecności łaskami słynącego obrazu Matki Bożej Siedlątkowskiej, do którego tradycyjnie pielgrzymują narzeczeni.
Kościół Świętego Mikołaja w Krakowie, położony przy ulicy Kopernika, na terenie dawnej dzielnicy Wesoła, to jedna z najstarszych świątyń w mieście, której historia sięga dwunastego wieku. Przed kościołem stoi unikatowy zabytek czternastowieczna latarnia umarłych. W dawnych wiekach takie latarnie, z płonącym wewnątrz światłem, stawiano przed szpitalami i cmentarzami, aby ostrzegać przechodniów przed miejscem zarażonym śmiercią, morowym powietrzem. W kościele spoczywają szczątki błogosławionej Hanny Chrzanowskiej, pionierki pielęgniarstwa domowego i bliskiej współpracownicy Karola Wojtyły. Jej sarkofag jest częstym celem pielgrzymek pracowników służby zdrowia. Kościół otoczony jest murem, który niegdyś wyznaczał granice miasta i przedmieść. Sam teren Wesołej był niegdyś posiadłością szlachecką, a kościół pełnił funkcję ważnego punktu na mapie dawnych dróg wylotowych z Krakowa. Kościół Świętej Małgorzaty na poznańskiej Śródce to gotycka perła, której historia sięga trzynastego wieku. Nad wejściem na teren przykościelny widnieje łaciński napis Non est hic aliud nisi domus Dei et porta coeli, co oznacza nie jest to nic innego, jak tylko dom Boży i brama niebios. We wnętrzu świątyni można podziwiać manierystyczne rzeźby aniołów, które swoim wydłużonym kształtem przypominają postacie z obrazów słynnego malarza El Greco. Co roku ósmego grudnia z kościoła wyrusza unikalna procesja światła, która przechodzi przez most biskupa Jordana w stronę katedry, łącząc Śródkę z Ostrowem Tumskim. Kościół rzadko bywa otwarty dla zwiedzających poza godzinami nabożeństw, więc warto zajrzeć tam przy okazji koncertów lub spacerów po trakt królewsko-cesarski. Kaplica Świętej Małgorzaty i Świętej Judyty to jeden z nielicznych zachowanych drewnianych obiektów sakralnych w Krakowie, położony na malowniczym wzgórzu Salwator. Jest to budowla drewniana o konstrukcji zrębowej, wzniesiona na rzadko spotykanym w architekturze drewnianej planie ośmioboku. Dach kaplicy pokryty jest gontem. Obecna postać kościółka pochodzi z lat tysiąc sześćset osiemdziesiąt do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt, choć tradycja wskazuje na znacznie starsze korzenie tego miejsca. Według legend stała tu wcześniej pogańska gontyna poświęcona bogu wiatru, Poświstowi. Kaplica jest na co dzień zamknięta, a jej wnętrze można zobaczyć głównie w okresie letnim lub podczas nabożeństw. Przed wejściem znajduje się pomnik Jana Pawła drugiego, upamiętniający jego pierwszą wycieczkę ze studentami do Mnikowa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, która rozpoczęła jego szlaki papieskie. W Obozinie, gmina Skarszewy, znajduje się zabytkowy, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. To kameralna świątynia o wielowiekowej historii, łącząca różne style architektoniczne. Pierwsze fragmenty budowli, takie jak zakrystia i wieża, zostały wzniesione w czternastym wieku przez zakon Joannitów. Świątynia jest ceglana, jednonawowa.
Główny korpus kościoła reprezentuje styl późnogotycki i datowany jest na koniec piętnastego wieku. W kruchcie pod dzwonnicą znajduje się cenny zabytek, kamienna kropielnica pochodząca z czternastego wieku. Kościół powstawał przez kilka stuleci, co widać w połączeniu surowej wieży Joannitów z późniejszą nawą. Wewnątrz można zobaczyć starą fisharmonię, a z sufitu kruchty wciąż zwisają liny służące dawniej do ręcznego uruchamiania dzwonów. Obozin słynie nie tylko z kościoła, ale i z dawnych pikników country, które ożywiały tę spokojną okolicę. Zachęcam do subskrypcji kanału, polubienia i komentowania filmu, bo to znacznie ułatwi dotarcie do większej ilości odbiorców. Jeśli masz pomysł na kolejne odcinki, podziel się nim w komentarzu, a postaram się przygotować to, co chcesz oglądać. Pozdrawiam bardzo serdecznie i już dziś zapraszam na kolejne filmy. Cześć, do usłyszenia.